Pyszne naleśniki wytrawne i na słodko. Wiele rodzajów pancakes, pizza smaczna jak w domu, gofry, makarony, desery, poduszki z mięsem i na słodko. To tylko część menu nowej restauracji w Galerii Kalisz przy ulicy Poznańskiej. Pychotek zaprasza na wysokiej jakości i niskiej ceny dania oryginalnych przepisów, dopracowanych do najdrobniejszych detali. Tu wypijesz też znakomitą kawę czy aromatyczną herbatę w trakcie przerwy w zakupach. Zapraszamy!
Edukacja i infrastruktura szkolno-przedszkolna jest jednym z najważniejszych filarów rozwoju naszego miasta. Przez ostatnie lata ten obszar był bardzo mocno zaniedbywany. Niemal wszystkie placówki szkolne i przedszkolne wymagają pilnej interwencji, nakładów finansowych i remontów. Dlatego wraz z ekspertami w dziedzinie szkolnictwa i infrastruktury proponujemy: po pierwsze, uruchomić stały i przejrzysty szkolny program inwestycyjny. Po drugie, powołać zespół psychologów do interwencji kryzysowej w kaliskich szkołach. Po trzecie, powołać Radę Pedagogiczną przy prezydencie. Po czwarte, rozwinąć współpracę z miastami partnerskimi w zakresie nauk języków obcych. Żeby zrealizować te cele, powołaliśmy zespół doradczy w naszej ekipie samorządowej, bo wiemy, że nakłady na edukację to jest przyszłość naszego miasta. Zawsze z wami, nie tylko przed wyborami.
Przez dziesięciolecia był to palący problem miasta dotykający tysięcy mieszkańców. W mijającej kadencji udało zrobić się naprawdę sporo, ale jeszcze dużo przed nami. Na tych polach już niebawem powstaną mieszkania dla tysiąca Kaliszan. To będzie jedna z największych inwestycji mieszkaniowych w Kaliszu w ostatnich dekadach. Od czasu, kiedy mój dziadek Henryk Kinastowski budował osiedla Kaliniec, Widok, Serbinów, Dobrzec. Kolejne takie osiedle w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej powstanie tutaj, przy ulicy Melcera. Postawimy osiem budynków mieszkalnych i hale garażowe. Wybudujemy blisko czterysta tanich i dostępnych mieszkań. Powstanie tu praktycznie nowe osiedle. Zlikwidujemy w ten sposób kolejkę osób czekających na przydział mieszkania komunalnego. Jak dotąd nikomu to się nie udało. Mieszkania, choć budowane przez spółkę samorządową, będą w wysokim standardzie, dokładnie takim, jakim oferują w tej chwili kaliscy deweloperzy. Budujemy nowe mieszkania, jak tutaj przy Stawiszyńskiej, ale dbamy też o stare. W tej kadencji kompleksowo remontujemy miejskie kamienice, a prace przy prywatnych dofinansowujemy. Łącznie to blisko sześćdziesiąt budynków. Dzięki temu nie tylko żyje się w nich lepiej, ale pięknieje też nasza wspólna przestrzeń. W kolejnych latach będziemy mm, kontynuować rewitalizację Podgórza. Pierwsza kamienica już jest wyremontowana, kolejne w następnych e, latach. W końcu zdejmiemy z tej e, dzielnicy klątwę zapomnianej i skazanej na wykluczenie.
Uwalniamy zasoby M Z B M-u. W ramach programu Wyremontuj i Zamieszkaj kaliszanie poza kolejką oczekujących mogą zamieszkać w wyremontowanych przez siebie tanich mieszkaniach. Odnowiliśmy też ponad dwieście pięćdziesiąt pustostanów, w których nikt nie mieszkał, przygotowując je do ponownego zasiedlenia. Nie zapominajmy również o ludziach młodych, którzy dopiero zaczynają swoje dorosłe życie tu w Kaliszu. Program Mieszkanie dla Młodych skierowany jest właśnie do nich, do y, ambitnych, y, pracowitych i zdolnych studentów i absolwentów kaliskich uczelni. Prowadzimy nowoczesną i rozwojową politykę mieszkaniową. Kaliski T B S buduje nie tylko mieszkania komunalne i społeczne. Wchodzi również na rynek komercyjny. Przychód ze sprzedaży tych mieszkań przeznaczymy na remonty kolejnych kamienic, w których znajdą się mieszkania komunalne. Mieszkaj wygodnie w Kaliszu to trzeci filar rozwoju Kalisza. W najbliższych latach oddamy mieszkańcom Kalisza klucze do setki nowych mieszkań, w których będą mogli zacząć swoje nowe życie. A mieszkania w kamienicach nadal będziemy remontować. Zasób mieszkań komunalnych będzie na tyle bogaty, że zapewnimy mieszkania wszystkim tym, którzy tych mieszkań potrzebują, ale również tym, którzy będą chcieli do Kalisza przyjechać, tutaj zamieszkać i wspólnie razem z nami budować to miasto.
Jest piątek, dwudziestego trzeciego lutego. Agnieszka Giesz. Dobry wieczór. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Na początku sprawdźmy skrót informacji. Niebezpiecznie przed weekendem na drogach trzy wypadki, jedna ofiara śmiertelna. Eskandarwich z pierwszym punktem swojego programu wyborczego. Obchody stulecia kaliskiego ratusza. We wtorek specjalne wydarzenie. Wielki napis przy szlaku bursztynowym to pomysł w ramach budżetu obywatelskiego. Koniec ferii zimowych. Blisko stu młodych kaliszan spędziło je w lesie. Co czytają kaliszanie? Lista hitów kaliskiej biblioteki. A zaczynamy od sytuacji na drogach. W ciągu jednej doby doszło do aż trzech potrąceń pieszych. Dwa z nich miały miejsce w naszym powiecie, trzeci w sąsiednim. Dwie osoby z obrażeniami ciała trafiły do szpitala, ale jedna, starszy mężczyzna, zginął na miejscu.
Do pierwszego zdarzenia doszło wczoraj, w czwartek, po godzinie siedemnastej.
W Izerowie w gminie Listków został potrącony starszy mężczyzna. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że siedemdziesięcioletni mieszkaniec powiatu kaliskiego nie zachował należytych środków ostrożności przy przechodzeniu przez drogę. Został potrącony przez trzydziestosiedmioletniego mieszkańca powiatu sieradzkiego kierującego pojazdem, który próbował ominąć osobę zjeżdżając na przeciwny pas jezdni, przekazała młodsza aspirant Edyta Marciniak z zespołu prasowego Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu. Na miejscu pracowały cztery zastępy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Niestety życia siedemdziesięciolatka nie udało się uratować. Kierujący trzydziestosiedmioletni mężczyzna był trzeźwy. Do drugiego potrącenia doszło w Kościelnej Wsi. Na miejscu zdarzenia pleszewscy policjanci ustalili, że dwudziestosześcioletni mieszkaniec Kalisza, kierując samochodem marki B M W, zauważył na jezdni leżącego mężczyznę, którego próbował ominąć. Niestety w tym samym czasie z naprzeciwka nadjeżdżał pojazd ciężarowy, przez co dwudziestosześciolatek nie miał gdzie zjechać i potrącił pieszego. Mówi nam aspirant sztabowy Monika Lis-Rybarczyk, oficer prasowa pleszewskiej policji. Wraz z kierowcą samochodu ciężarowego dwudziestosześcioletni mieszkaniec Kalisza udzielił pierwszej pomocy potrąconemu. Poszkodowany został zabrany przez karetkę do szpitala w Kaliszu. Okazało się, że potrąconym jest trzydziestoośmioletni mężczyzna bez stałego miejsca zamieszkania. Badanie alkomatem wykazało, że potrącony w chwili zdarzenia był pijany. We krwi miał jeden przecinek osiem promila alkoholu, mówi aspirant sztabowa Monika Lis-Rybarczyk, oficer prasowa pleszewskiej policji. Kierowca B M W podczas zdarzenia był trzeźwy. Potrącony trzydziestoośmiolatek nie odniósł poważnych obrażeń. Do trzeciego zdarzenia doszło dzisiaj rano, dwudziestego trzeciego lutego. O poranku w Aleksandrii w gminie Brzeziny został potrącony pracownik przedsiębiorstwa usług komunalnych. Ze wstępnych ustaleń wynika, że pieszy, pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec Kalisza, przechodził przez jezdnię, nie zachowując należytych środków ostrożności. Został potrącony wychodząc zza innego pojazdu. Samochodem marki Skoda Fabia kierowała czterdziestopięcioletnia mieszkanka powiatu kaliskiego. Była trzeźwa, informuje młodszy aspirant Edyta Marciniak z Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu. Pięćdziesięciopięciolatek został przetransportowany do szpitala. Policja prowadzi czynności pod kątem wypadku drogowego. Na miejscu pracowały wszystkie służby.
Edukacja jest najważniejszym elementem mojego programu, tak mówił na swojej konferencji Eskan Darwich, kandydat na prezydenta Kalisza z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Zapowiada, że jeśli zostanie prezydentem, uruchomi cztery filary związane z kaliskim szkolnictwem.
Zdaniem Eskana Darwicha tematy edukacji, szkolnej infrastruktury, jak i kwestia zdrowia psychicznego wśród dzieci w Kaliszu w ostatnich latach są zaniedbywane.
Yy, możemy podać dziesiątki przykładów, gdzie w szkołach kaliskich, przy szkołach kaliskich wymaga czy wymagają pilnej interwencji.
W chwili obecnej dyrektorzy poszczególnych placówek na co dzień borykają się z cieknącymi dachami, zawilgoconymi salami, spotykają się z problemem z problemami w instalacji grzewczej, ze zdewastowanymi boiskami i powiedzmy zdewastowanymi placami zabaw. To wszystko musimy naprawić.
A za konkretny przykład podano brak boiska sportowego dla szkoły podstawowej numer dziesięć, tym bardziej, że jest to placówka sportowa, czy cieknący dach przy szkole podstawowej numer jeden. Eskan Darwich chce wystartować z programem inwestycyjnym dla kaliskiego szkolnictwa. Zapewnia, że wie skąd i w jaki sposób pozyskać pieniądze.
Budżet miasta Kalisza w zakresie inwestycji i wydatków majątkowych średnio wynosi około sto do stu dwudziestu milionów złotych. Niemal trzydzieści procent tej kwoty jest źle zaplanowane, co w efekcie sprawia, że jest ona przekładana z roku na rok i rolowana.
I z tych trzydziestu procent siedem milionów miałoby trafić właśnie na ten program, a składa się on z czterech głównych filarów. Pierwszym jest modernizacja szkół, a drugim?
Że chcemy powołać niezależny zespół psychologów przy mieście, przy prezydencie. To będzie taki zespół psychologów, myślę sześć, siedem osób przynajmniej, którzy będą wchodzić do szkół wtedy, kiedy pojawi się jakaś sytuacja kryzysowa.
Na konferencji pojawił się wątek dofinansowania wizyt u psychologów dla najuboższych dzieci.
Nie wyobrażam sobie nigdy w życiu, żeby takie dziecko nie otrzymał pomocy tylko dlatego, że jest biedny. To jest dla mnie nie do przyjęcia. Ale wiemy, że są instytucje miejskie, które tym się zajmują. Jest M O P S i z M O P S-u można dostać skierowania do psychologa. Nie przypuszczam i nie, nie, nie dopuszczam, żeby z racji ktoś pochodzi z biednej rodziny, nie będzie miał dostępu do psychologa. Wy, wykluczam czegoś takiego. Chociażbym widział, że to musiał, musiałbym ze swojej kieszeni zapłacić.
Trzecim filarem ma być specjalnie założona Rada Pedagogiczna działająca przy prezydencie miasta.
Chcielibyśmy, aby kaliscy nauczyciele mieli realny wpływ na funkcjonowanie kaliskich szkół, bo oni tak naprawdę najbardziej wiedzą, czego w tych szkołach brakuje i co chcieliby w tych szkołach zrobić.
Ten zespół miałby się składać od dziesięciu do piętnastu przedstawicieli szkół, a w założeniu ma być też mostem między nauczycielami a dziećmi. Ostatnim z filarów ma być lepsza relacja z miastami partnerskimi Kalisza. Eskandarwich upatruje w tym możliwość wyjazdów dla kaliskich uczniów i przyswajania języków obcych w praktyce.
Władze miasta już dziś zapraszają na specjalne wydarzenie związane z obchodami stulecia kaliskiego ratusza. We wtorek, dwudziestego siódmego lutego, mieszkańcy miasta i okolic będą mieli niepowtarzalną okazję na wizytach w miejscach na co dzień niedostępnych.
Październik tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. Na fotografii budowa wieży ratusza. Dziś stuletni obiekt to jeden z najbardziej charakterystycznych budowli w naszym mieście. Jest nie tylko siedzibą urzędu, ale także miejscem ekspozycji o dziejach Kalisza, zabytkiem i atrakcją turystyczną. I to właśnie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest wyjątkowy. By uczcić stulecie ratusza w sercu miasta już we wtorek dwudziestego siódmego lutego odbędzie się specjalne wydarzenie, podczas którego przybyli mieszkańcy i goście dowiedzą się więcej o historii budowy ratusza, ludziach, którzy tu pracowali, a także mieszkających niegdyś prezydentach. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie osiemnastej przy fortepianie na Głównym Rynku. Najpierw zostanie zaprezentowana architektura budynku z zewnątrz. Następnie uczestnicy wejdą do środka i dowiedzą się więcej o sali recepcyjnej imienia Ignacego Adama Bujnickiego.
Oprócz wizyty w wieży i na tarasie widokowym będzie okazja, by zajrzeć w miejsca na co dzień niedostępne dla odwiedzających ratusz. Na swoim profilu na Facebooku prezydent Krystian Kinastowski opublikował takie zdjęcie. W jednym z niedostępnych na co dzień pomieszczeń ratusza budowniczowie obiektu zostawili na ścianie takiego orła. O historii ratusza opowie między innymi doktor Piotr Sobolewski, ceniony przewodnik P T T K, regionalista. Tego dnia nie zabraknie również niespodzianek dla przybyłych gości. Początek wydarzenia o godzinie osiemnastej.
Kalisz, miasto możliwości. Konstrukcja z takim napisem powstaje przy szlaku bursztynowym. Stelaż niebawem zostanie wypełniony roślinnością, a całość zostanie podświetlona. Szlak bursztynowy stanowi ważną część sieci dróg w Kaliszu. Codziennie tą arterią jeżdżą tysiące kaliszan i nie tylko. Od teraz będą oni mijać napis promujący nasze miasto. Zielony Witacz to pomysł zgłoszony do budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy oddali na niego ponad czterysta głosów. Stelaż napisu Kalisz, miasto możliwości jest już gotowy. Zostanie on obsadzony roślinami, także tymi dobrze znoszącymi zimę, aby cieszył oczy przez cały rok. Konstrukcja posiadać będzie system nawadniający, zostanie także podświetlona. Blisko stu młodych kaliszan we ferie zimowe wzięło udział w obozach Wylogowani Poznaj swoją naturę. Jak zawsze chętnych było zdecydowanie więcej niż miejsc, co pokazuje, że dzieci i młodzież są otwarci na leśne przygody.
Po dwóch latach działalności Wylogowani mają wyrobioną markę. Ten las odwiedziło już mnóstwo osób, głównie dzieci i młodzież. Wielu z nich jest tu kolejny raz i przyciąga swoich znajomych. W ten sposób grono wylogowanych naturalnie się powiększa.
Moja koleżanka y, pomyślałam, że ona była tu rok temu i powiedziała, że jest bardzo fajnie, więc ja lubię y, czas na świeżym powietrzu i lubię budować szałasy i dlatego pomyślałam, że z nią w tym roku pojadę.
Jak sama nazwa mówi, wylogowani. Uczestnicy na początku oddają swoje telefony. W lesie, z dala od cyfrowego świata, można poczuć się częścią natury. A wylogowani to nie tylko odskocznia od codzienności, ale także lekcja odkrywania siebie i otaczającego świata.
Y, jest fajnie i też na przykład y, można spędzić czas bez telefonów i świeże powietrze. Y, fajnie jest budowanie szałasu i strzelanie też z łuku.
Ale to nie tylko szałasy i łuk. Najwięcej radości i emocji za każdym razem przynosi tor przeszkód. Fizyczne zmęczenie po jego pokonaniu uwalnia niepohamowaną radość i wewnętrzny spokój. Dzięki temu leśna przygoda na dłużej pozostanie w pamięci.
Współpraca, samodyscyplina, umiejętność radzenia sobie w trudnych sytuacjach – to właśnie te aspekty podczas obozów poddawane są próbie. Przezwyciężenie wyzwań natury fizycznej i psychicznej buduje więź w grupie i wzmacnia poczucie własnej wartości każdego uczestnika. Dlaczego jeszcze młodzi kaliszanie wybierają wylogowany las jako sposób na spędzenie wolnego czasu, w tym przypadku ferii zimowych?
Tutaj fajnie spędzić ferie, dlatego że można po pierwsze poznać fajnych ludzi, gdzie można z nim, gdzie można z nimi być może do końca swojego życia. No a po drugie można też się nauczyć dużo fajnych rzeczy, prze, przeżycie bez komunikacji miejskiej, bez elektroniki i w ogóle bez miasta. Może to się kiedyś w życiu przydać do życia. No i też fajnie jest wypróbować nowych rzeczy i przekonać lęk.
Wybrałam ich, ponieważ y, czuję się tu fajnie, mogę zrobić y, dużo rzeczy, poznać nowych ludzi i jakby też się fajnie pobawić.
Wiem, że tu akurat mogę y, spędzać fajnie czas, bez telefonu oczywiście, y, robić różne y, przeszkody, po, y, pokonywać. Y. Akurat tutaj zmienił się mój lęk, bo miałam lęk y, wysokości i takich różnych rzeczy, a na przykład tutaj już nie mam lęku wysokości i przez to pokonałam mój lęk wysokości z tego względu, że jak są różne przeszkody, to wiem, że po prostu już się nie muszę tego bać.
Są i tacy obozowicze, którzy u wylogowanych są praktycznie za każdym możliwym razem, kiedy obozy są organizowane.
Z każdym wyjazdem po prostu y, to wylogowani uczą korzystania z rozumu, y, odwagi do różnych y, działań. Pokazują, że da się rzeczy zrobić łatwiej niż czasami niektóre, które są trudne.
Ponieważ robimy tu bardzo ciekawe rzeczy, możemy się dużo nauczyć o samodzielności.
Mhm. Czy to jest fajny sposób na spędzenie ferii? Dlaczego akurat warto wybrać się do wylogowanego lasu niż no, gdzieś indziej?
Bo można się czegoś ogólnie nauczyć, można się samodzielności najbardziej. Można się nauczyć rozumu, korzystania z rozumu.
Młodzi kaliszanie dzięki wsparciu naszej inicjatywy ze środków miasta z zajęć skorzystali bezpłatnie. Kiedy kolejne obozy? Mamy już pierwsze zapisane klasy na wiosenne wycieczki. To świetny sposób na emocjonującą i zdrową klasową integrację. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszamy do kontaktu już w zalogowanym świecie.
I z lasu przenosimy się do biblioteki. Czy czytali Państwo ostatnio jakąś książkę? Jeśli nie, to mamy nadzieję, że po tym materiale zachęcimy Was do czytania i korzystania z Kaliskiej Biblioteki. Ta podsumowała niedawno miniony rok i podzieliła się z nami wnioskami.
Dzień dobry. Czy przeczyta pan ostatnio jakąś książkę?
Nie, na razie nie.
Dobra, dziękuję.
Słabo, słabo widzę.
Czy pani ostatnio przeczytała jakąś książkę?
O nie, ostatnio nie, bo mam inne zajęcia.
Powody, przez które rzadko sięgamy po książki, są różne. Najczęściej jest to brak czasu. Dlatego największymi grupami czytelników Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka są dzieci i seniorzy. Ale i tak Kaliska Biblioteka ma powody do dumy.
Generalnie zawsze w Polsce marudzi się, że czytelnictwo spada i ja tutaj chcę zaprzeczyć absolutnie. W poszczególnych bibliotekach w różnych miastach czytelnictwo wzrasta.
Biblioteka po podliczeniu aktywności czytelników w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowała wzrost liczby wypożyczeń o prawie jedenaście tysięcy i o ponad tysiąc więcej zarejestrowanych użytkowników w stosunku do roku minionego. W podziale na płeć sprawa jest miażdżąco jednoznaczna.
Po raz kolejny potwierdza się, że czytają przede wszystkim kobiety, ponad siedemdziesiąt trzy procent. W ogólnym rozliczeniu takim w Polsce czyta tylko trzy procent dorosłych mężczyzn. To jest zatrważające. Także no co mi pozostaje? Apelować, drodzy panowie, książki do rąk.
Tak, czytałem, a co?
A może pan nam troszeczkę o niej troszeczkę więcej opowiedzieć?
A, ale <laughs> nie mogę, bo to żona czytała.
A, a to pan czytał? I, i ostatnio?
Nie, nie, żona, żona.
Ale czy pan ostatnio czytał jakąś książkę?
Ostatnio, no oczywiście, no. Czytałem Cobena na przykład. No. Mam swoje książki, ale nie mam już gdzie trzymać, więc zapisałem się i wypożyczam w wypożyczalni, w bibliotece. Bo ja czytam tylko książki sensacyjne, bo inne mnie nudzą, także ja mogę tylko sensacyjne polecić.
Skoro jesteśmy przy sensacyjnych półkach, to kaliszanie w minionym roku bardzo często wypożyczali kryminały autorów takich jak Wojciech Chmielarz, Remigiusz Mróz czy Katarzyna Bonda. I właśnie książka Do cna tej autorki zajęła drugie miejsce w zestawieniu najczęściej wypożyczanych tytułów w kaliskiej bibliotece. Co znalazło się na pierwszym miejscu?
Najpopularniejsza książka dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w naszych bibliotekach, Piastunka Róż Katarzyna Michalak, która lideruje na listach czytelniczych już od kilkunastu lat. Historia, która zaczyna się kiepsko, kończy się bardzo dobrze, czyli taki tradycyjny schemat powieści obyczajowej.
Wielkim hitem jest też książka Chłopki, opowieść o naszych babkach Joanny Kuciel-Frydryszak.
Jest to książka, na którą w naszych bibliotekach są najdłuższe kolejki. Jest to reportaż historyczny o naszych babkach. No tak naprawdę to, że no dziewięćdziesiąt pięć procent polskiego społeczeństwa wywodzi się z chłopstwa.
I tu gratka dla fanów Chłopek. Autorka przyjedzie w kwietniu do Kalisza w ramach nowego cyklu biblioteki Oko w oko z pisarzem. A Miejska Biblioteka Publiczna, nie wszyscy o tym pamiętają, jest siecią złożoną z Biblioteki Głównej i z dziesięciu filii. Karta czytelnika pozwala na korzystanie ze wszystkich placówek.
I na koniec sprawdźmy prognozę pogody. Ostatni weekend lutego zapowiada się pochmurnie i deszczowo. Zawieje też porywisty wiatr. Jak będzie w Kaliszu?
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą siedem stopni Celsjusza. Synoptycy zapowiadają deszcze, wiatr słaby. W nocy temperatura nieznacznie spadnie do pięciu stopni. Na niebie będzie mnóstwo chmur, ale nie tych deszczowych, wiatr trochę będzie mocniejszy. W sobotę słupki rtęci wskażą dziewięć kresek powyżej zera. Meteorolodzy zapowiadają deszcze, wiatr słaby. W nocy temperatura diametralnie spadnie do trzech stopni. Na niebie pojawią się chmury, wiatr minimalnie osłabnie. W niedzielę słupki rtęci wskażą jedenaście kresek powyżej zera. Przez całą niedzielę będzie padało. Wiatr w porywach do czterdziestu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura spadnie do pięciu stopni. Meteorolodzy zapowiadają przelotne deszcze, wiatr słaby. W poniedziałek o poranku termometry pokażą osiem stopni. Niestety i cały poranek będzie deszczowy, a wiatr będzie umiarkowanie silny. W ciągu dnia temperatura wyniesie aż czternaście stopni Celsjusza. Synoptycy zapowiadają przelotne opady deszczu, wiatr minimalnie osłabnie.
I prognozą pogody kończymy nasze piątkowe spotkanie. Kolejna porcja wiadomości z Kalisza będzie na Państwa czekać w poniedziałek o stałej porze. Dziękuję za uwagę, życzę dobrego, spokojnego weekendu. Do zobaczenia.